Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o środku, który w ostatnich latach zdobył status legendy w podziemiu. Nazywają go Super-Primobolanem, także trenbolonem bez skutków ubocznych. Przed Wami dihydroboldenon, znany jako D H B. Brzmi jak środek idealny, ale jest jeden haczyk. To prawdopodobnie najbardziej bolesny środek iniekcyjny, jaki kiedykolwiek powstał. Ludzie po strzale w nogę nie mogą chodzić przez kilka dni. Skąd się ten środek wziął i dlaczego go nazywają cichym zabójcą nerek? Dzisiaj to sprawdzimy. Ten film ma charakter wyłącznie edukacyjny. Nie jestem lekarzem, nie namawiam do brania dopingu. Sterydy anaboliczno-androgenne mogą trwale zniszczyć zdrowie, więc robicie to wszystko na własną odpowiedzialność. Więc zacznijmy od tego, że dihydroboldenon nigdy nie był lekiem aptecznym. Został wynaleziony w latach pięćdziesiątych, ale firmy farmaceutyczne wyrzuciły projekt do, do kosza, prawdopodobnie dlatego, że iniekcje były zbyt właśnie bolesne dla pacjentów. Środek ten został wskrzeszony dopiero w dwa tysiące pierwszym roku przez słynnego chemika Patricka Arnolda, tego, który stworzył wówczas niewykrywalne sterydy dla afery Balco. Wprowadził on na rynek U S A suplement o nazwie jeden A D. Był to legalny prohormon ze względów wówczas nieprzystosowanego pra-, prawa w Stanach Zjednoczonych. Był to legalny prohormon, który w wątrobie zmieniał się właśnie dihydroboldenon. Tysiące Amerykanów brało to legalnie, notując lepsze przyrosty niż na nielegalnym testosteronie. Prawa skończyła się w dwa tysiące piątym roku, gdy rząd U S A zdelegalizował prohormony. Od tego czasu D H B żyje sobie w podziemiu. Czym tak naprawdę jest? Zacznijmy od nazewnictwa. Dihydroboldenon, czyli D H B, powstaje on z boldenonu przez pięć alfa reduktazę. To substancja o nazwie chemicznej jeden testosteron, jeden testosteron, której współczynnik anaboliczny jest równy dwieście, tymczasem testosteron sto. Co to oznacza w praktyce? Teoretycznie to, że mamy środek dwa razy silniejszy anabolicznie od właśnie wspomnianego testosteronu, który nawet nie aromatyzuje. Czemu takie budzi zainteresowanie? Jakie ma takie unikalne cechy? No, często się mówi o tym, czasami ktoś do mnie właśnie pisze z pytaniem, czy dihydroboldenon taki słabszy trenbolon. No, tu mam dla Was takie dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą trochę mokrą, ponieważ w przeciwieństwie do trenbolonu czy nandrolonu, dihydroboldenon nie podnosi prolaktyny, więc jeżeli boisz się trenu ze względu właśnie na problemy z libido, tak zwany dekadic czy ginekomastię prolaktynową, to D H B będzie bezpieczną alternatywą. Daje podobną twardość, siłę, ale bez właśnie ryzyka laktacji. No i druga rzecz, no to termogeneza, czyli nocne poty. Dihydroboldenon ma taką unikalną właściwość podnoszenia temperatury ciała. Użytkownicy zgłaszają ekstremalną potliwość, zwłaszcza w nocy, więc budzisz się mokry, pościel jest do wymiany. To znak, że metabolizm pracuje na twoim organizmie na najwyższych obrotach, co może potencjalnie wspierać spalanie tkanki tłuszczowej. Odniosę się tutaj do pewnego komentarza a propos materiału co do klenbuterolu. Właśnie się ktoś pytał, co właściwie można lepszego znaleźć zamiast tego klenbuterolu. No to właśnie chociażby wspomniany dihydroboldenon w logiczny sposób uzupełni nasz cykl. Równocześnie nie będziemy musieli brać takiego właśnie syfu, jakim jest klenbuterol, bo nie warto. Co mówi nauka na temat tego środka? Mimo braku badań na ludziach, mamy twarde badania, ale ze zwierząt. Wykazały one, że dihydroboldenon jest znacznie silniejszy w budowaniu tkanki mięśniowej niż testosteron, jednocześnie mając mniejszy wpływ na przyrost prostaty. To właśnie stąd biorą się te magiczne cyferki o podwójnej sile przy mniejszych skutkach androgennych dla prostaty. No i to, o czym wspomniałem na samym początku, największy problem tego środka chyba, z którego się wywodzą inne problemy, czyli ból po iniekcji. Czyli dlaczego to tak właściwie aż tak boli, a nie tak jak przy innych środkach? Ponieważ dihydroboldenon ma strasznie wysoką temperaturę topnienia. Żeby utrzymać ten hormon w płynnej formie oleju, kucharze z podziemia muszą w laboratoriach swoich używać bardzo agresywnych rozpuszczalników, dużej ilości alkoholu benzylowego, benzoesanu benzylu, czy często bardzo toksycznego gwajakolu, czy olenianu etylu. Efekt? Wbijasz to w mięsień, a organizm reaguje potężnym stanem zapalnym. Czujesz się, jakby ktoś cię kopnął koniem w miejsce zastrzyku. Gorączka i opuchlizna to standard. Właściwie dlatego większość osób, które ma styczność z tym środkiem, rezygnuje już po pierwszym tygodniu, ponieważ nie są w stanie trenować, nawet siedzieć z bólu. Jeżeli ktoś używa zastrzyków udo, to nie ma mowy o, o chodzeniu. Ale jakie są sposoby na to, żeby to przetrwać? Bo są, jest ich kilka. Po pierwsze to jest osiączenie. Nigdy nie bij D H B solo. Wymieszaj go w strzykawce z innym łagodnym olejem, na przykład właśnie z testosteronem, z deką. Można jeszcze zastosować trik ze wrzątkiem, to znaczy wsadź buteleczkę z D H B do wrzącej wody na kilkanaście sekund przed nabraniem. Gorący olej z rozpuszczonymi mikrokryształkami szybciej rozchodzą się po mięśniu i mniej podrażnią wspomniany mięsień. Wybór miejsca też ma znaczenie, bij tylko w pośladki. Zapomnij o barkach czy bicepsach. Skutki uboczne. Za idealną sylwetkę niestety musimy troszeczkę przypłacić. D H B potrafi zrujnować zdrowie na kilku płaszczyznach. Pierwsze to są nerki. Dihydroboldenon ma opinię zabójcy nerek. Dlaczego? Mechanizm jest złożony. Pierwsza rzecz to jest bliznowacenie. D H B to pochodna boldenonu. Badania na zwierzętach wykazały, że boldenon powoduje stwardnienie kłębuszków nerkowych, więc można się spodziewać, że D H B będzie miał podobne skutki uboczne. Toksyczne rozpuszczalniki. Gwajakol, często używany w produkcji D H B, wydalany jest właśnie przez nerki. Działa drażniąco na cewki nerkowe. No i trzecia rzecz, ciśnienie. D H B właśnie podnosi ciśnienie i zagęszcza krew, co sprawia, że nerki muszą filtrować, tak, można powiedzieć, kisiel. Czy kiedyś się mówiło na to smołę. Nieważne, pod dużym ciśnieniem niestety nerki będą musiały pracować dużo ciężej. Cholesterol, jak każda pochodna androgenna, D H B masakruje lipidy. Zbija dobry cholesterol H D L niemal do zera, co w dłuższej perspektywie niszczy układ krążenia. Krew, czyli problemy z hematokrytem. Podobnie jak jego ojciec, D H B drastycznie zwiększa produkcję czerwonych krwinek. Jeżeli nie będziesz monitorować morfologii i upuszczać krwi, grozi ci zakrzepica. No i taki efekt estrogen crash. D H B nie aromatyzuje. Jeżeli bierzesz go za dużo, a za mało testosteronu, możesz zdominować i stłamsić działanie estrogenu. Objawia to się suchymi, bolącymi stawami i całkowitym brakiem właśnie libido. Nawet jeżeli wyniki estradiolu będziesz miał w normie. Dawkowanie. No to zazwyczaj występuje w stężeniu sto miligramów na mililitr. Ile go brać? Myślę, że dwieście do czterystu miligramów tygodniowo to jest maks. Częstotliwość, no to można sobie to złożyć na przykład na co drugi dzień, że jeżeli ktoś ma problemy z bolesnością poiniekcyjną, ponieważ y, Jeżeli pijemy mniejszej ilości, ale częściej, może to poprawić przyswajalność tego środka i jego tolerancję oraz wyeliminować ból po iniekcji. Podsumowanie. Czy D H B to środek idealny? Dla wielu amatorów to ból i toksyczność rozpuszczalników będą barierą nie do przejścia. Ale jest druga strona medalu. Jeżeli należy ktoś do farciarzy, których nie boli, albo potrafią ten ból ujarzmić, D H B staje się jednym z najciekawszych właściwie dostępnych środków na rynku. Dostaje się potężną siłę, twardość mięśni, prawie że jak na trenbolonie, ale bez tak zwanego rycia bani. No i problemu z prolaktyną. Ryzyko bólu jest duże, ale efekty też są zauważalne. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam udało się poradzić sobie z bólem po iniekcji na dihydroboldenonie oraz jakie macie o nim zdanie. Czy Waszym zdaniem warto ten środek stosować, czy nie warto. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!